Mistrz Polski za siedemset pięćdziesiąt złotych. P L zero pięćdziesiąt dziewięć. Zapraszamy na film.
Przed kilkoma dniami byli, byli znowu ten pan Piotr, co pan Piotr z, z laptopem, albo po waszemu jest la, laptopem i jeszcze dwóch innych, co dwóch innych cwaniaków, co cwaniaków. Byli raz, Miller był, nie było go, był w szpitalu, u lekarza. Z kolei, z kolei przyszli drugi raz, już było wieczorem, ciemno. Miller powiedział im, że teraz nie pójdzie późno tak gołębie straszyć, nie pójdzie im łapać, przynosić gołębi. I na tym się skończyło. Następnego dnia, następnego dnia yy, Miller zauważył brak co najmniej dwóch ferbartów na czerwonych albo różowych, jak to woli, obrączkach z zero drugiego roku. Jak się nie mylę, dwa tysiące drugi.
Tak, dwa tysiące drugi rok to był.
Drugi rok.
To dzwonił do mnie, ja se popłakał, że, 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 że te trzech z tego, z tego oddziału albo z tej sekcji, co ten, co, co, ten, co ten gołąb pochodzi,
I być może nikt ich za rękę nie złapał, ale y, Miller mieszka y, na osiedlu, na uboczu, między domkami.
na uboczu.
Tam y, sąsiedzi widzą nawet, jak ktoś obcy się kręci. I teraz panowie od Gdańska, tym razem jak przyjedziecie tam do, do Millera, to będzie czekała na was policja. Co policja? I być może, co ten tak nadaje na nas, to był jeden z nich, może to jest on właśnie, ten z tym laptopem. Nie masz na imię Piotruś czasami?
Hmm. No tak.
Z twoimi dwoma oszustami kolegami, że nas, po twojej wizycie następnego dnia yy, w nocy brakują gołębie?
Miller już pięćdziesiąt lat hoduje gołębie, jeszcze nikt w życiu go nie okradł.
Nikt nie okradł.
A wyście byli u niego, już brakowało dwa ferbarty, a tak byliście szalone za tymi ferbartami.
Tak. A, bo dlatego, że nie chciał z wami iść w nocy do gołębi. Jak, je, jak jesteś sam oszustem, przyjacielu, to nie szukaj oszustów gdzie indziej.
Wasz bo... no.
Ja mam z doświadczenia, wiem, ja z tyle ludźmi rozmawiam, z setkami ludźmi albo tysiącami na rok. I wiem z doświadczenia, ten co do mnie dzwoni i mówi, panie Kulbacki, a pan mnie nie oszuka, bo mnie oszukali, a gdzie co widzi wszędzie oszustów, ten jest sam oszustem. Prezesie kochany. Myślę, że dość to na dzisiaj.
Cztery wyszukałem, więcej mi się nie chce szukać, bo też na jajkach są młode mają.
A poza tym, po co my się zajmujemy takimi anonimowymi główienkami?
Tak. Tak, tak.
Jak on się nawet nie, nie podpisze, jak się on nazywa.
A jak zadzwoniłem do tego prezesa, to mało się nie posikał ze strachu, to aż odłożył słuchawka.
Tak, tak.
I kolega twój do mnie dzwonił z Warszawy i powiedział, że jesteście wszystkie we strachu, bo głupoty nagadaliście w gazetach. Że te gołębie są jak od jakiegoś wspólnego gołębnika, a tu wyszło, że to od Kulbackiego.
I co wy na to, wy oszusty?
Oszusty.
Czy ten sport, czy ten sport w Polsce musi polegać na oszustwie?
Oszusty.
Czy nie idzie to robić normalnie?
Nie, że to uczciwie zrobić?
I głupoty wypisywanie na nas i mówienie, on nie lotuje, on to, on tamto. Ja nie ukrywam, że nie lotuje, ale przyjacielu, co jest ważniejsze?
Przecież to żadna tajemnica.
To, że ty kupisz u kogoś gołębie i dobrze lotujesz, czy dobrze, czy, czy tobie jest ważniejsze to, że tamten dobrze lotuje, a ty kupiłeś i nic nie wyszło? Czy ty nie widzisz tego, czy są tacy ślepi i ciemni niektórzy, i albo tępi już za przeproszeniem, że ponad dwudziestu mistrzów, od mistrzu sekcji do mistrza Polski włącznie. Czy wy tego nie widzicie?
One są ślepe.
To tego, to może tylko, może pan Jansen tyle mistrzów zrobił w jednym roku, co my.
Zobaczcie, to jest... Są
Jeszcze raz oko od tego gołębia, dla tego pana, który jest zainteresowany.
To jest samczyk. Zobaczcie, jakie piękne oko.
No, dość na dzisiaj. Dość na dzisiaj.
Dobrze, że te gołębie zostali u nas.
Szkoda czasu, szkoda czasu się takimi chacharami zajmować.
Pamiętasz? Tak. Z chacharami nie będziemy już się zajmować.
A pan, panie Piotrze, z laptopem, niech pan wie, czy następna wizyta u Millera, to już, to już nie ma po co, bo ferbarty mają wszystkie już kulbackie, to już nie macie po co jechać. Ale następna wizyta, jakbyście przyjechali, to czeka na was policja. Już nawet sąsiedzi o tym wiedzą, bo jeden do drugiego mówi, jak coś ktoś ukradnie i znowu jest gorąco, i znowu Polacy złodzieje i tak dalej. Czy to się nie może już wreszcie skończyć? Przecież chodzicie co niedziela do kościoła, co do niedziela do kościoła. Ja mam nadzieję, mam nadzieję, że wreszcie kiedyś, wreszcie kiedyś z, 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 yy, z was, tych opluwaczy, oszustów i tak dalej, że kiedyś wy, bo chodzicie do kościoła, że kiedyś raz wreszcie dostaniecie w kościele od Pana Boga po mordzie. Zadzwonił do mnie, zadzwonił do mnie, jak już w temacie jesteśmy, zadzwonił do mnie hodowca, nie będę mówił miejscowości, z telefonu zero dwanaście, to jest krakowskie. I był na stoisku jednego z wielkich mistrzów waszych, znanych ponoć, i powiedział, a ja zdecydowałem się kupić gołębie od pana Kulbackiego. Wiecie, wiecie co tam?
Możesz powiedzieć, jak się nazywał ten człowiek. Mo powiedz, jak się nazywał.
Zaraz. Wiecie, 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 co tamten mu powiedział na stoisku ten polski mistrz? Nie kupuj. Ja miałem od nich piętnaście sztuk. Został mi tylko jeden czy dwa. O, to i tak dobrze powiedział.
Tak, tak.
Ja mówię, pyta się ten człowiek, czy ten ma ode mnie, od nas gołębie. Ja powiedziałem, że on nie ma, nigdy nie miał, nie wiem, przynajmniej ja nie wiem nic. I pech był, zadzwoniłem do drugiego hodowcy na telefon zero pięćdziesiąt cztery i mówi, ja znam tego pana, bo powiedziałem jego nazwisko. Ten pan nazywa się, nazywa się Kukułka. To jest taki ptak, co podkłada komuś jajka.
Świni komuś.
Tak, i, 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 te, i te w tym u niego zostało akurat u tego pana w tym nazwisku te podkładanie świń komuś.
Tak.
I powiedział mi numer telefonu, do niego zadzwoniłem.
Tata zadzwonił do niego.
Od, odzwonił, yy, odzwonię, odebrał pan Kukułka? Tak. Ma pan gołębie od pana Kulbackiego? Niestety nie. Ja gadam, to dlaczego, kolego, obrabiasz nas, jak nie masz naszych gołębi? Źle ci się sprzedają twoje? I powiedziałem mu jeszcze, słuchaj no przyjacielu, mam nadzieję, że tym razem, tym razem jak pójdziesz do kościoła, to ci Pan Bóg da po mordzie.
I, i tak, tak jest, tak, tacy są mistrzowie.
Widzicie? Następny oszust.
I tacy są mistrzowie. Ten pan Kukułka jest ze Kazimierzy Wielkiej.
Takie są mistrzowie w Polsce.
O, żeby było jeszcze łatwiej. A dobrze zna nasze tam gołębie. Dobrze wie, że tam była na, najlepsza samica roczna w Polsce. Dobrze wie, że dziewiąta w Polsce i, i tak dalej. Dobrze zna te gołębie, ale, ale yy, tacy to jest są ludzie.
Taki charakter już.
Czy, czy, czy my Polacy już musimy tacy być? Czy, czy nie możemy y, wziąć trochę za kołnierz tych, co, co to robią te świństwa? Czemu to jest pobłażane? W Szwecji jeden nadawał na nas w Szwecji, tam jest inaczej. Tam na nas nadawał jeden ze Szwecji, jeden Polak z Polski, który tam mieszka. I Szwedy no słuchali, co on nadaje. Później, kiedy widzieli, jak Adam lotował naszymi gołębiami, dziewięć najlepszych gołębi i, i, i dalej, i dalej. Wiecie o tym, jak, jak to było, jeszcze nie muszę powtarzać. Wiecie, co zrobili Szwedzi? Powiedzieli mu, słuchaj no ty kolego, jak ty nadajesz na swego rodaka tak i niesłusznie, bo przekonali się, jakie ma gołębie, to co ty mówisz na nas? I wiecie co? Ten pan już nie jest w związku, już nie jest zrzeszony.
Wywalili go.
Dlaczego to w Polsce y, tego nie stosują? Że takich chacharów, co chacharów, y, jak te dwa państwo z Prudnika, co, co, na, co najmniej, kiedy wrócimy z kamerą na ten temat.
Prezesów. No.
Dla, dlaczego oni jeszcze są w związku? To jest bardzo dziwne. I, i, i całkiem w innym świetle byłby ten związek. Zobaczcie na naszym forum. Jakoś nikt nikogo nie ubliża, wszystko gra, wszystko i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Przecież ci hodowcy nie są tacy oszołomi, jak niektórzy próbują robić. Specjalnie to próbują robić, bo im to, im to na rękę. Ale te oszustwo y, y, z, y, z mistrzem Polski to wam nie wyszło.
Dobrze, że te ptaki u nas zostali. Wtedy byli za młode.
Tak, to widzicie, widzicie ten dowód.
To jest dowód.
zero pięćdziesiąt dziewięć. I nie szukamy już więcej, bo cztery sztuki, z cztery sztuki to już dość.
Tak.
Co wystarczy. Do widzenia, żegnam. Yy, przepraszam, że, że, że trochę się uniosłem, ale... Ale czasami, czasami chyba tak trzeba. I do usłyszenia. Życzę dużo wrażeń na naszej stronie i
Tak. I pozdrawiam wszystkich uczciwych hodowców w Polsce.
też z, ze mną się skontaktować, to zadzwoń, co zadzwoń, ja odzwonię na telefon stacjonarny. Jeżeli nie ma stacjonarnego, może ma ktoś w rodzinie. Jakby się zdarzyło, że z tydzień już czasu minęło, nie odzwoniłem, przypomnij się proszę i, i, i tak dalej. Widzicie Państwo, i widzicie Państwo, mistrzem Polski można zostać za siedemset pięćdziesiąt złotych. Za siedemset pięćdziesiąt złotych. Widzicie Państwo? I to jest, bo tyle kosztował jeden wtedy Ferbart.
Goła, no no.
dwieście pięćdziesiąt złotych jeden. Trzy sztuki wystarczyło i jeden gołąb z jego hodowli, żeby zostać mistrzem Polski. Za siedemset pięćdziesiąt złotych. Proszę Państwa, co powiedzą ci, co płacą tysiące za te gołębie?
<laughs> I nikt ich nie ma.
Śmiechu warte to.
Śmiechu warte.
Albo się naśmiewają z, z, z Millera, że nie ma obrońcy na gołębia.
A co to wspólnego?
Tam, tam Belk.
Przecież sławne gołębie na całym świecie, ile jest Ringlose, nie? Że byłby gołąb bez obrączki i tak dalej.
Ej, ja. Tak.
To, co ma obrączka wspólnego do tego, yy, yy, czy gołąb jest inteligentny, czy nieinteligentny?
A, a jak naprawdę... A tak naprawdę jakby tam mieszkał blisko Millera, to by mu wszystko wykradł.
Do, no, no właśnie.
Ta, taki charakter to są te ludzie na tym forum.
No, że teraz nie ma co kraść, bo ferbarty są u nas.
Ta u nas, zabezpieczone.
Koniec.
I nikt nie będzie wybierał już tej sekcji z tego oddziału.
I prawdopodobnie ten prezesik to był ten, po, po, którym, po którego wizycie zginęły gołębie u, u Millera.
Numery obrączki widzicie, wiecie kto te numery obrączki zamawiał. Wiecie kto te gołębie teraz ma też, nie?
Tak jest. A ich było więcej.
Ich było więcej, tak. Te cztery co zostali, no te...
Brali jak ciepłe bułki. Dobrze wiedzieli, czemu biorą.
Ani rodowodów nie chcieli.
Tak.